Siemanko widzowie, witam was. W tym odcinku ze mną jest Michał.
Elo.
No, dzisiaj na naszym celem jest zrobienie grobu dla misia. Nie wiem, czy ona nam pomoże w tym, raczej nie. Pierwszym naszym ważnym celem jest zbieranie ziemi. To ja pójdę zbierać... Nie, ty pójdź zbierać ziemię, jak będę kopał ten. Yy, kobl.
Creeper. Creeper.
Dobra, widzowie. Przepraszam, że tak długo nie było filmików, ale no.
Creepera mam.
Wiecie, jak to jest szkoła i tak dalej. Suń się, lama, albo cię zabiję, no.
Ja mam iść po dirta.
Mhm, bo masz elytrę.
A może lepiej pod, może lepiej pod na przykład y, ten piasek dusz.
Po co mam piasek dusz teraz?
No do ziemi tak.
A no tak, no, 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 no. Lepszy by był.
Dobra.
To pójdź po piasek dusz, bo jest łatwiej dostępny.
To ja lecę.
Dobra, diamentową.
No to mam problem.
Co?
Szkielety. Fajnie. Brodawki. Dobra, a jaki chcesz? Taki, po którym się wolno chodzi, czy taki, co jest normalny?
No takim powolno się chodzi, bo masz takie jakby ten. Nie wiem, wybierz ty, bo jakby na tym, co powolno się chodzi, masz takie fajne dusze. Jakby... Jakby takie dusze.
Wiem, wiem. Serio?
Robimy duży ten grób czy mały?
Nie wiem, ale szkoda, że nie ma głowy misiu, to wtedy by było ten.
No. No nawet nie mielibyśmy jak ich złapać. Jakby jak wziąć ich.
I wymyśliłam nam cel, wymyśliłam nam cel, który będziemy musieli chyba robić dwa odcinki.
Może... No. No.
To takie ogromne coś czarne, naprzeciwko wyspy.
Czarne myśli.
Na początku serii chyba mówiłem.
Czarne myśli.
<laughs>
I to wy nie...
Dobra, kopię już.
Napiszcie w komentarzu, czy wy też mieliście czarne myśli.
Ty to ciągle masz. Na lekcjach.
Nieprawda.
Dobra, mam, mam już dwadzieścia tego gleba dusz to się nazywa.
Okej.
Czy wolisz piasek dusz?
Nie, niech będzie tak gleba. Takie. Idź ty krowo, przeszkadzasz mi, krowo ty.
Dobra.
Fell out of the world. O, dirt.
Tu będzie ten grób.
Dobra, to ty zacznij. Wkurza mnie ta lama, mogę ją zabić?
No to nie jest miś.
No i mnie wkurza, ciągle mi podchodzi.
Ale misiu tak samo robił.
Ale misio był fajny.
Muszę jeszcze po to pójść.
Mm. Dobra.
Ej, ale na One Blocku jest to głupie, że ten...
No.
Yy, że jak wylejesz wodę poza na przykład coś, to, to, to wiesz. Yy, takie... No, że ciągle leje się ta woda.
No. Ale fajne jest to serduszko nam się utworzyło, nawet nie wiem jak.
Co?
Jak ono się powstało? Serduszko na dole, jak ono powstało?
Nie wiem, bo ty chyba y, na początku wylałeś wodę.
A może jak robiliśmy tego?
Ej!
E, nieskończone źródełko.
Czarne myśli. Nie, nie pokazuj tego, bo ten... Jak to się nazywa? Demonetyzacja.
Dobra. Widzowie, widzicie jaki speedrun, kurde.
Ile masz kamienia?
Czekaj, muszę zabrać tamto, co mi się tam zebrało. Yy, sześćdziesiąt cztery i czterdzieści siedem.
Daj mi.
Daj mi. Większy!
Większe?
O jedno, o jedno kółeczko większe zrób.
Ale jako jedno kółeczko? Chodzi, że o tu?
Nie, patrz, o jakby o tu, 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 ta obramówka jeszcze jedna jakby.
No fajnie, jednego bloka mi brakuje. Dobra, trudno, ostatni będzie piasek już. Może być?
Tak. Będzie fajnie.
Creeper!
Oh man.
Dobra, daj mi.
Czekaj. Czemu mam ci dać? Ja też chcę coś zbudować.
Bo ja wiem, jak ten grób ma wyglądać.
Ale ja też chcę coś tu robić.
Ja tu zazwyczaj jestem bobem budowniczym.
Dobra.
Kurna. Gdzie my mamy tego, to całe drewno?
Ja mam tylko cztery, pięć w ekwipunku. I to jedno,
Ja też mam pięć.
jakby dwa, cztery, cztery tych samych i jedno oddzielne jakieś.
Jak my tego...
Już ci daję cz-, dwa staki i dwanaście.
Dobra. Ja mam plan już, jak to będzie. Tu się.
Dobra. Mamy już więcej skrzynek.
Aha. To tyle daje.
To ja kopię one blocka sobie stworzę. Mm.
Dobra, to będzie na dwie kratki.
Mm, tu mam jeszcze. Diaksi, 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 jeden diaksi. Diaks jeden. Mam siekiera. To będę kopać one blocka. Dobra już. Mam jeszcze siekierę. Może trochę słabą siekierę, ale mam no. Bambus. Co zrobię tak, tak. No. To jest dżungla, więc co tak zrobię. Hmm.
Ej, jest dobrze, czy jeszcze ten? Jeszcze jedną kratkę dodać?
Mm. No jest dobrze. Panda! Panda.
Ale to nadal nie jest misiu.
Misio był Sigma.
Ona jest smutna. Nie! Ona by, ona by prawie też spadła.
Słuchaj, mamy ocelota, kotki i papugi.
Ej, takie pytanie.
Możemy mieć papuszki.
Ten. Mogę sobie zrobić z żelaza ten siekierkę?
Tak.
I my mamy już skrzynek. Woda.
Co się stało?
Woda.
Jak?
Nie wiem. Co to jest zrobione? Wodnisty ten. O, wędka i rybki. Kokos, kokosok. Ile tych skrzynek tu będzie? Nie dosięgamy nawet do tych skrzynek. Kurde. Jest, udało się. Co to jest? Ja cię kręcę!
Co ty robisz?
Woda znowu. Trzeba się uczyć.
Dobra, ale...
O, znowu woda, pa, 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 patrz. Co to było?
Gdzie jest biom taki, gdzie mogę pokop... Poczekaj, ej, ja tam dolecę? Nie, chyba nie.
E, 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 e! O!
Co ty robisz?
O! Jo!
O! Nie!
No.
O, panda!
Grzyb! Grzyb! Grzyb!
Bo ta panda zaraz też zdechnie.
Zwierza, zwierzaki wkurzają. Grzyb, kolejny grzyb.
Dobra, doleciałem.
Grzyb. Ole speedrun. Ale ten...
Co tu jest?
Krowa, krowa grzybowa, krowa grzybowa.
Ej, czemu my tu wcześniej nie przylecieliśmy?
Gdzie ty jesteś?
Na ten, na statku.
W którym statku?
Ty wiesz, co tu jest?
A na tym wraku statku?
No.
Co tam jest?
Ty wiesz, co tu jest?
Mapa skarbów.
Nie, ten. Złote jabłko, kilka ziemniaków, pszenica, yy, zak- zaklęta butelka, czyli yy, od ten, wiesz, i trzy diamenty.
Ju. Ja mi, jak ma... Czemu nie mogę tego zebrać? What the...
No to tyle rzeczy niepotrzebnych.
Teraz musimy posegregować te, jak już chcemy. Mieć, jak mam już tyle rzeczy. Trzeba posegregować. Teraz.
Ej, tak w ogóle wiesz o tym, że ja mam ten, że ja mam dosłownie wszystko do, inde- do idealnego kilofa? Mam fortunę trzy i jeszcze wydajność pięć.
Mm, that's very good.
Dobra, trzy diamenty.
Masz jeszcze kobyl?
Mam dużo kobla.
To daj mi. Na siekierkę.
Poczekaj, idę na chwilę.
Good, good. Pupa, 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 pa, pa, pa. Widzowie. Mamy grób. Chwila ciszy. Na pewno to idzie. Zobaczymy, jak tam w nederze. Wow.
Już jestem.
Dobra. O! A, piglin! Hmm. To chcesz się bić? Chcesz się bić? Gdzie on jest? E, wszedł do naszego świata. Gdzie on jest? Aha, chyba spadł. Mamy nieskończone jedzenie, widzowie. Patrzcie, robimy sobie raz.
Jest lapis lazuli.
Co?
To jest trzydzieści pięć lapis lazuli. Najwięcej to my mamy chyba złota.
Mhm. Chcesz może z zupki?
No to jest.
Zupka. Od krowy.
I tak tu nie potrzebujemy żarcia.
<laughs> Wiem. Zapomniałem o tym.
Czemu mamy więcej diamentów od żelaza? Jak to się stało? Dobra, ja sobie przypalamy to i to teraz. Widzowie, niedługo będziemy chyba kończyć. Tak myślę.
Co?
Niedługo chyba będziemy kończyć.
No.
Grób zbudowany. Spalimy. Powiedzmy tak. Musi tu się pojawić jeszcze dwa biomy. Jak tak, to koniec.
Jakie dwa biomy?
No na tym one blocku, bo teraz jest świerkowy las chyba. trzydzieści dwa złoto.
Nie wnikaj.
Czemu ty ciągle spadasz?
Bo ja próbuję tam pójść po ten, po drewno, ale ciągle mi, y, wypadam przez tą elytrę.
Gdzie po drewno, po które?
No, po, na tamtą wyspę.
Którą?
Bo właśnie jest problem, że mam strasznie mało.
Uuu!
Dobra, widzowie, tak na następnym odcinku to już zróbmy ten. To takie, to to takie czarne coś.
Jakie czarne coś.
Piotrek.
Jakie czarne coś?
Ale ja wiem, o czym ty myślisz.
Nie. Ale jakie czarne coś?
No to takie, wiesz.
Które? To jest... jest...
No to takie z y, piglinami.
A! O to im chyba chodzi.
To to będzie na dwa odcinki moim zdaniem nawet.
Myślisz? Kolejna krowa. Musimy zrobić zagrodę dla tych zwierząt. To na następnym odcinku zróbmy zagrodę.
Wiem. No dobra, ja już mam ten. Dużo tego.
Dobra, jestem dobra. O, o, jest inny biom.
Jaki jest?
Uuu, cały blok żelaza. Emerald. Węgiel.
To nie. Ej, ej, teraz będzie do... Poczekaj. Poczekaj chwilę, bo to teraz akurat musimy być uważni, bo tutaj może być creeper. I poczekaj, odłożę wszystkie itemy.
Czemu? Jak będzie creeper, to uciekniemy.
A wszystkie tutaj skrzynki mamy.
No. Suń się!
Miej, miej na pewno pod ręką ten wiadro z wodą.
Dobra. No teraz już wioska. Sheep, pig.
Powtarza się już.
Co?
To już się powtarza.
Dobra, to chodź tu.
Poczekaj.
No to widzowie. Chodź. Okej, jak mam zaczekać, to zaczekam. Uuu, to się przyda nam. Bo raczej się nie przyda. Wieśniak!
A to my mamy jeszcze jedno.
Dobra, chodź, kończymy to. Chodź. Gdzie ty?
Nie, bo jeszcze ten. Musimy dokończyć coś.
Ale co?
Poczekaj.
Dobra, to powiedz, kiedy dokończysz coś. Jakiś. Uuu, miodek. Miodek. Co to było? Nie wiem, mamy lampę. Ja już mam za dużo tych rzeczy. Co tu się dzieje? Patrz, jaki stos kub. Nie, nie zbieraj tego, nie zbieraj tego. Nie zbieraj tego, staraj się tego nie zebrać. Dobra. Yep. Chodź, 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 tu, tu, tu. I kończymy, chodź.
Dobra, kończymy już.
No chodź tu, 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 tu. Dobra, widzowie, do zobaczenia niebawem. Bye!